A żeby ją złapać w ręce, to już kurwa nawet nie mówię.
Ha, co, ciśniecie, wyzywacie, bo wam dziewczyna ciśnie? Ja, wstyd, nie?
Chciałbyś kurwa zetrzeć we mnie łachy, kurwa, bo nawet nie wiesz kurwa czego chcesz.
Wstyd!
Tak, ja słoniowi codziennie obciągam, ty nie wiesz o tym kurwa.
Wstyd! Jesteście cwelami. Bo wyzywacie dziewczyny, kurwy.
Szmata, szmata, to ci kurwa zrobiła, już ci o tym mówiłam. Jasne, że mam duże balony, kurwa.
Ha!
Chciałabyś kurwa zobaczyć. A co to cię kurwa kolego wyjęli?
Sonia!
No to idź.
Łysy to w butach nie wyjdziesz. W butach nie wejdziesz.
W tych butach nie wejdziesz, kurwa.
O co ci chodzi? Ej, bez kitu jesteście przefrajery, jak wyzywacie dziewuchę. Tylu frajerów, fagasów na ten, za jedną dziewczynę.
No, profil to. Nara, kurwo, bo widzę, że spękałeś. Mamusia cię, kurwa, kultury nie nauczyła? To szkoda, kurwa, zobacz na swój profil, kim ty, kurwa, w ogóle jesteś.
Dokładnie, Kamilek, dokładnie.
Szacunku do kobiet, kurwa, nikt nie ma.